Cześć, znacie mnie jako Jack Galan, prowadzę studio Jack Galan Art w Szczecinie w Polsce. Zapraszam Was do obejrzenia pierwszej edycji seminarium z tatuażu zaawansowanego. Seminarium odbyło się dwudniowe. W pierwszy dzień była przedstawiona cała sekcja teoretyczna plus praktyczna wykonana przeze mnie.
Witam, tutaj Max Pniewski z Phoenix Rising Tattoo w Toruniu. Jacek przekazał ogrom rzetelnej wiedzy teoretycznej popartej wydrukami, broszurami, z wysokiej jakości zdjęciami, diagramami.
Seminarium jest dla osób zaawansowanych, aby mogły bardziej wyszlifować swój warsztat, dowiedzieć się fajnych technik tatuowania, aby jeszcze lepiej, sprawniej szła im ta praca. Przede wszystkim skupiamy się na tym, aby to było bardzo profesjonalnie i żeby przekazać jak największą wiedzę dla naszych kursantów.
Drugi dzień natomiast modele wszyscy kursanci wykonali tatuaże własnoręcznie pod moim okiem oraz okiem Maxa Pniewskiego.
Oczywiście była też forma praktyczna tego seminarium, która była podzielona na 2 dni, gdzie pierwszego dnia Jacek sam wykonał tatuaż na modelu, potwierdzając to, co przedstawił w teorii. Na drugi dzień każdy z uczestników robił tatuaże na swoich modelach.
Jako punkt medyczny mogę powiedzieć, że bardzo fajnie się spisali kursanci. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak pracują. Na każdym stanowisku widzę porządek i sterylność, jeżeli chodzi o wszystkie środki i higienę, ale najważniejsze, żeby się skupić na samej praktyce, żeby każdy mógł to poczuć, dotknąć, zrobić, złapać, żeby mógł artysta też pokierować tą rękę.
Całość imprezy odbyła się w klimacie Star Warsów. Jeżeli jesteście ciekawi następnych edycji, obserwujcie nasze profile na Facebooku oraz Instagramie.
Super, fajna atmosfera, fajni ludzie, dużo, dużo nauki, dużo wiedzy.
Serdecznie polecam seminaria u Jacka Galana.
Very good.
Bardzo dużo wiedzy, bardzo dużo teorii, którą teraz trzeba dobrze wykorzystać w praktyce. Także jestem bardzo zadowolona.
Super, super ekipa, super prowadzący. Wszystko na najwyższym poziomie. Można spróbować, podziarać. Także same pozytywy polecam.
Moje wrażenia ogólnie pozytywne. Bardzo fajnie wszystko zorganizowane.
Fajna sprawa, można się dużo rzeczy nauczyć. Ci goście, co są, czyli Jacek i Max, są fachowcami. Teraz to widzę.
No super jest. Fajnie, że jest połączona strefa teoretyczna, a potem z praktyczną na drugi dzień, że możemy coś wytatuować.
Super, dużo wiedzy. Bardzo, bardzo się podoba. Na pewno dużo, dużo pracy i dużo dobrych informacji.
Bardzo fajne jest to, że poza tym, że mamy seminarium, to też mamy drugi dzień, gdzie możemy sobie podziarać, gdzie zarówno Jacek, jak i Max mogą do nas podejść, mogą nam sprzedać jakieś tipy. Właśnie dzisiaj Max rozwalił mi system dotychczasowej mojej pracy.
Negatywów nie ma, naprawdę. Jestem przeszczęśliwy, że tu trafiłem, ponieważ każdy mój krok jest obserwowany przez Maxa i przez Jacka. I w sumie przez te 2 dni nauczyłem się chyba więcej niż przez ostatnie pół roku.
Jest to pierwsze tego typu seminarium w Polsce, w którym wyłoniliśmy osobę, która wykonała największy progres podczas całego seminarium, nagradzając ją nagrodą specjalną.
Przerodziło się też to w mini konwencję. Za te tatuaże będą nagrody, będą 3 pierwsze miejsca, dyplomy pamiątkowe. Z tym się jeszcze nigdy nie spotkałem na żadnym seminarium. Tutaj jestem w ogóle zaskoczony, jak wysoki poziom tego seminarium był. Jacek też pokazał w ten weekend, że zależy mu na tatuażu, na dzieleniu się wiedzą. Polecam z całego serca, mega sztos i dziękuję, że mogłem też się podzielić swoją wiedzą i doświadczeniem. Pozdrawiam.
Oficjalnie chciałem podziękować Maxowi Pniewskiemu, który chętnie wziął udział w tym całym przedsięwzięciu, oraz Kamili Kowińskiej oraz całemu crew studia. Serdeczne podziękowania dla sponsorów imprezy, czyli Radiant Inks, Think Tattoo, Aftercare, Stencil Staff, Ink for You, Quadron oraz Enbio, który zasponsorował nagrodę główną, oraz podziękowania dla patronata medialnego, czyli TattooArtist.pl. Była to pierwsza edycja seminarium grupowego. Zapraszam Was do następnych edycji, na pewno nie jest to ostatnia.